Według zgodnego świadectwa kronik Janka z Czarnkowa i Jana Długosza, bydgoski zamek wzniesiono z polecenia króla Kazimierza Wielkiego. Budowa mogła ruszyć dopiero po odzyskaniu miasta z rąk krzyżackich w tysiąc trzysta trzydziestym siódmym roku. Bardziej prawdopodobne jest jednak, że prace rozpoczęto dopiero po zawarciu pokoju w Kaliszu w tysiąc trzysta czterdziestym trzecim roku. Zakończenie budowy przypada zapewne na przełom lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych czternastego wieku, wiemy bowiem, iż w tysiąc trzysta sześćdziesiątym drugim roku zamieszkiwał już tutaj miejscowy starosta. Po śmierci Kazimierza Wielkiego zamek w latach tysiąc trzysta siedemdziesiąty do tysiąc trzysta siedemdziesiąt siódmy był własnością królewskiego wnuka księcia słupsko-szczecińskiego Kazimierza, zwanego Kaśkiem. Książę wysoko cenił walory obronne bydgoskiego kastrum, skoro właśnie tutaj najczęściej przebywał, założył swoją kancelarię i gdzie w końcu, po nieszczęśliwym wypadku podczas oblężenia Złotoryi, zmarł drugiego stycznia tysiąc trzysta siedemdziesiątego siódmego roku. Po nim władzę nad zamkiem objął książę opolski Władysław. Ostatecznie twierdza wróciła w skład państwa polskiego w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym roku. W czasie wojny z zakonem krzyżackim w latach tysiąc czterysta dziewiąty do tysiąc czterysta jedenaście zamek był terenem zaciętych walk. Pod koniec sierpnia tysiąc czterysta dziewiątego roku, osłabiona nieudanym wypadem pod Świecie, polska załoga nie sprostała zadaniu i oddała bez walki twierdzę w ręce wojsk zakonnych. Zamek był źle przygotowany do obrony. Brakowało wystarczających zapasów żywności, zaś arsenał składał się zaledwie z dwóch małych dział na kule kamienne, niepełnej beczki prochu, dziesięciu kusz oraz dwustu czterdziestu bełtów. Zdobycie Bydgoszczy wywołało szybką kontrakcję strony polskiej. Już dwudziestego ósmego stycznia tego roku armia Władysława Jagiełły przystąpiła do oblężenia zamku. Po wykonaniu niezbędnych prac ziemnych rozpoczęto intensywny ostrzał artyleryjski, zakończony ósmego dnia zwycięskim szturmem. Oblężenie udowodniło wysoką wartość militarną bydgoskiej twierdzy. Kilkunastotysięczna polska armia potrzebowała bowiem aż ośmiu dni, aby zmusić do kapitulacji załogę wroga liczącą zaledwie czterdziestu dwóch zbrojnych.
W tysiąc czterysta czterdziestym pierwszym roku zamek wraz z miejscowym starostwem został przekazany pod zastaw długu, jaki zaciągnął król Władysław Warneńczyk. Od tego czasu urząd starosty, w którego gestii znajdowała się twierdza, sprawowali wierzyciele królewscy, którzy nie byli zainteresowani modernizacją dzierżawionego obiektu. W czasie potopu szwedzkiego zamek kilkakrotnie wykorzystywano w działaniach wojennych. Po raz pierwszy oddziały szwedzkie zajęły go w sierpniu tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego roku. Podobnie jak w całej Wielkopolsce, także i tutaj agresorzy nie napotkali żadnego oporu ze strony obrońców. Panowanie Szwedów trwało do kwietnia następnego roku, kiedy to po krótkim szturmie ulegli wojskom Stefana Czarnieckiego. W czasie tych walk oddział około stu szwedzkich rajtarów przez dwa dni bronił się w umocnieniach zamku, jednak dwudziestego trzeciego kwietnia zostali oni zmuszeni do kapitulacji. Niesprzyjająca sytuacja strategiczna spowodowała wkrótce wycofanie się na południe głównych sił wojsk polskich, a pozostała w mieście niewielka załoga nie była w stanie wytrzymać oblężenia. dwudziestego szóstego maja tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku po słabym oporze twierdza i miasto zostały zajęte przez Szwedów. W połowie października tego samego roku Bydgoszcz była ponownie wolna, choć tym razem uległa ona dużym zniszczeniom, bowiem nieprzyjacielski garnizon, zanim skapitulował, stawił zacięty opór. Podczas toczonych wówczas walk zamek uległ prawie zupełnemu zniszczeniu. Eksplozja ładunków wybuchowych zniszczyła skrzydła mieszkalne oraz zrujnowała otaczające wzgórza fortyfikacje bastionowe. Wysadzony w powietrze i strawiony przez ogień zamek stracił znaczenie jako punkt oporu. Teren Wyspy Zamkowej nie był zagospodarowany aż do pierwszego rozbioru Polski w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku na rozkaz dowódcy miejscowego garnizonu znaczna część pozostałych jeszcze murów i fundamentów została rozebrana, a uzyskany w ten sposób materiał posłużył do budowy koszar pruskich huzarów. Rok później władze miejskie sprzedały teren dawnego zamku, gdzie urządzono rafinerię cukru trzcinowego. Dodatkowe szkody reliktom przyniósł szturm Bydgoszczy, przeprowadzony drugiego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku przez wojska polskie pod wodzą generała Henryka Dąbrowskiego.
Ciężkie walki toczyły się wówczas w ruinach dawnego zamku, bronionych przez oddziały pruskiej piechoty. W dziewiętnastym wieku ruiny były dalej niszczone, a uzyskiwana z nich cegła posłużyła do budowy wielu obiektów w mieście, zwłaszcza kamienic przy ulicy Długiej. Ostatecznie ostał się tylko jeden fragment dawnych murów, ale i ten w końcu sprzedano za siedem tysięcy pięćset marek, po czym całkowicie rozebrano pod koniec tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Wkrótce zasypano także pozostałości fosy, na której miejscu w latach tysiąc dziewięćset do tysiąc dziewięćset trzy wybudowano świątynię ewangelicką, dzisiejszy kościół jezuitów przy Placu Kościeleckich. Wzgórze zamkowe w postaci niewielkiego, bezkształtnego wzniesienia istniało jeszcze na początku dwudziestego wieku, podobnie jak widoczny jeszcze w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku fragment wału. Obecnie w miejscu zniszczonych ostatnich ruin twierdzy znajduje się budynek przedszkola Alf. Terytorium należące do warowni znajdowało się na prawym brzegu Brdy. Od północy grunty zamkowe dochodziły do rzeki. Na zachodzie były ograniczone przez miasto, od wschodu graniczyły z ogrodem i zabudowaniami klasztoru Bernardynów. Natomiast południową ich granicę wyznaczała droga prowadząca do Bramy Kujawskiej w kierunku Inowrocławia i Torunia. Południowo-wschodnią część wyznaczonego w ten sposób obszaru zajmował nieufortyfikowany przygródek, w połowie siedemnastego wieku nazywany powszechnie Starym Zamkiem lub rzadziej Podzamczem. Znajdował się tutaj królewski skład soli, nazywany żupą, ozdownia do suszenia słodów, browar, spichrzyska, czyli magazyny na zboże, staw rybny z mnichem, kilka domów zamieszkałych przez komorników oraz dwór starosty. Na północny zachód od Podzamcza znajdowała się rozległa wyspa zamkowa, na której wznosił się murowany gotycki zamek. W tym czasie miała ona kształt wydłużonego owalu o szerokości stu sześćdziesięciu metrów oraz długości około stu czterdziestu metrów w części południowej i dwustu siedemdziesięciu metrów w części północnej. Wyspę od północy oblewały wody głównego koryta Brdy, natomiast od południa, wschodu i zachodu znajdowała się fosa zamkowa, będąca prawdopodobnie zaadaptowanym do tego celu starorzeczem. Pośrodku wyspy znajdowało się wzniesienie, w opisie z tysiąc sześćset sześćdziesiątego pierwszego roku określone jako pagórek wyniosły, natomiast przez kartografów pruskich nazywane Schlossberg, góra zamkowa.
Badania archeologiczne wykazały, iż wzgórze zostało sztucznie utworzone na miejscu wcześniejszego zespołu grodowego. Szczyt wzgórza miał formę płaskiej platformy o średnicy około dziewięćdziesięciu metrów. Na niej to około połowy czternastego wieku wzniesiony został z polecenia króla Kazimierza Wielkiego murowany zamek. Bydgoski zamek zlokalizowany był w rejonie skrzyżowania ulic Grodzkiej i przy Zamczysku, prawie dokładnie w miejscu dzisiejszego przedszkola Alf. Nie ulega wątpliwości, iż ostatnie mury zamkowe, rozebrane w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, były pozostałościami południowo-wschodniego skrzydła, z którego zachowała się ściana wieży bramnej, część murów południowo-wschodniej wieży narożnej oraz zewnętrzna ściana łącząca oba te obiekty. Zamek miał wymiary około pięćdziesiąt na czterdzieści metrów, co daje całkowitą powierzchnię około dwóch tysięcy metrów kwadratowych, natomiast powierzchnię użytkową zabudowaną około tysiąca pięciuset metrów kwadratowych. Warownia składała się z trzech prostopadłych skrzydeł mieszkalnych o szerokości około trzynastu metrów. Na widoku Dalberga ukazane zostało tylko skrzydło zachodnie. Był to masywny, zapewne dwukondygnacyjny murowany budynek, kryty dwuspadowym dachem z trójkątnymi szczytami. W połaci dachowej umieszczona była lukarna, czyli obudowane okienko doświetlające poddasze. Skrzydła otaczały wewnętrzny dziedziniec o wymiarach około trzydzieści pięć na czternaście metrów, który od południa zamknięty był murem kurtynowym, zwieńczonym blankowanym krenelażem i nakrytym ochronnym daszkiem. Ze względu na brak źródeł nigdy nie dowiemy się, jak wyglądał dziedziniec. W zaproponowanej rekonstrukcji, wzorem zamków krzyżackich, został on zaopatrzony w murowane krużganki. Przed licą muru kurtynowego wysunięta była kwadratowa, wyłącznie ceglana wieża bramna o wymiarach około dziesięć na dziesięć metrów. Wieża bramna była dodatkowo broniona przez wysunięte, ceglane, otwarte przedbramie, zaopatrzone zapewne w zwodzony most. Całość fortyfikacji dopełniały trzy narożne wieże, dostawione do wschodniego, północnego i południowego narożnika twierdzy. Na widoku Sztorna z tysiąc sześćset sześćdziesiątego pierwszego roku wieża wschodnia przedstawiona jest jako masywna, czworoboczna budowla zaopatrzona w dwa rzędy prostokątnych strzelnic umieszczonych w ścianie frontowej.
Wysokość wieży była zbliżona do wysokości bramy wjazdowej. Jej zwieńczenie stanowił zapewne dach czterospadowy. Na rysunku nie ukazano bowiem blankowanego krenelażu lub pozostałości murowanych szczytów, co świadczyłoby o innym typie zadaszenia. Główny budynek zamkowy otoczony był dodatkowo pięciobocznym, zewnętrznym murem obwodowym stwarzającym dodatkową linię obrony. Całkowita jego długość wynosiła około dwieście czterdzieści metrów. W prezentowanej rekonstrukcji mur ma niewielką szerokość, zwieńczony jest blankowanym krenelażem ze strzelnicami, a chodnik obrońców poszerzany jest drewnianymi pomostami. Należy podkreślić, iż przeprowadzona wyżej analiza kompleksu zamkowego odnosi się jedynie do sytuacji z połowy siedemnastego wieku. Brak wcześniejszych źródeł kartograficznych i ikonograficznych, jak również niezachowanie się materialnych pozostałości obiektu uniemożliwia dokonanie rozwarstwienia chronologicznego poszczególnych jego członów. Udajmy się teraz w wirtualną podróż na Zamek Bydgoski.
Na koniec należy określić związek pomiędzy zamkiem a położonym obok miastem. Według klasyfikacji stałych punktów oporu w Polsce bydgoską warownię możemy zaliczyć do grupy zamków niesprzężonych z fortyfikacjami miejskimi. Oba kompleksy obronne, niepołączone bezpośrednio z sobą i dodatkowo przedzielone nawodnioną fosą, były całkowicie niezależne, choć ze względu na bliskość niewątpliwie wzajemnie się uzupełniały i wspierały w walce. W tym samym czasie fortyfikacje miejskie składały się z pojedynczej linii murów obronnych zwieńczonych blankowanym krenelażem ze strzelnicami. W murze znajdowało się pięć baszt. Tu widoczne są trzy z nich. Baszta trzecia to prostokątny wykusz. Baszta druga to obiekt półokrągły nakryty stożkowatym hełmem. Wreszcie baszta pierwsza, analogiczna jak baszta trzecia, to prostokątny wykusz. W rejonie zbiegu ulicy Długiej pod Blankami i Podwale zlokalizowana była brama kujawska, sprzęgnięta z ziemnym, otwartym bastionem. Dalej, wzdłuż fosy zamkowej, aż do Rybiego Rynku, biegł drewniany parkan, czyli prosta, zadaszona drewniana ściana w konstrukcji sumikowo-łądkowej, zaopatrzona w strzelnicę. Na Rybim Rynku znajdowała się drewniana, niewielka bramka, portula, umożliwiająca kontakt pomiędzy zamkiem a miastem.
Na północnym brzegu Brdy, na Przedmieściu Gdańskim, zlokalizowana była z kolei Brama Gdańska w formie dwóch bliźniaczych sprzęgniętych wież. Brama wraz z przyległym klasztorem karmelitów i zespołem spichrzy miejskich stanowiła silny węzeł obronny, chroniąc od ataku z północy. Tym samym celom służył również wybudowany przez Szwedów naprzeciw zamku w pełni nowoczesny fort bastionowy, którego zadaniem była ochrona miasta od północnego wschodu. Poza nazwami ulic Grodzka i przy Zamczysku nic nie pozostało z bydgoskiego zamku. Zresztą i same nazwy ulic nic nie mówią większości przechodniów, którzy nawet nie przypuszczają, co skrywa się pod ich stopami. W zeszłym roku w lokalnej prasie padła ze strony urzędnika Urzędu Miejskiego w Bydgoszczy deklaracja ustawienia w miejscu zamku tablicy informacyjnej. Bez wątpienia jest to inicjatywa godna pochwały, jednak w zestawieniu z podobnymi przedsięwzięciami w innych ośrodkach przejdzie ona zapewne bez większego echa. W związku z powyższym proponuję umiejscowić w rzeczonym miejscu, na trawniku pomiędzy budynkiem dzisiejszego P Z U Życie a Brebankiem, nowocześnie zaprojektowaną instalację, której głównym elementem będzie model Zamku Bydgoskiego. Model powinien zostać wykonany w dużej skali, na przykład jeden do dwudziestu pięciu, i wraz ze stosownym opisem umieszczony w oświetlonej, trwałej, pleksiglasowej kopule ustawionej na kamiennej podstawie. Jestem przekonany, że wykonana w ten sposób instalacja będzie atrakcyjna zarówno dla mieszkańców naszego miasta, jak i licznych turystów. Będzie równocześnie przypominała, że w miejscu, gdzie stoimy, znajdował się zamek bydgoski, należący w swoim czasie do najpotężniejszych twierdz Królestwa Polskiego.